Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie firmy projektmarketing.pl. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak pozyskać bardzo wartościowy i zaufany link z domeny rządowej gov.pl. Wystarczy, że odwiedzisz stronę prod.ceidg.gov.pl. Jest to centralna ewidencja i informacja o działalności gospodarczej i tutaj znajduje się baza wszystkich przedsiębiorców. A więc jest to strona, gdzie tak naprawdę nie każdy może dodać swoją stronę internetową. Tutaj może zgłosić tylko i wyłącznie swoją firmę. A więc tutaj tylko przedsiębiorcy mogą dodać link do swojej strony internetowej. Jest to zaufany link i bardzo wartościowy. Na pewno warto go tutaj dodać. Ale zanim dodam ten link, to chciałbym Ci jeszcze pokazać w narzędziu majestic.com, jakie są parametry SEO tej domeny, a więc kopiuję adres strony głównej, wklejam nazwę domeny i zobacz, Trust Flow i Citation Flow to są bardzo duże wskaźniki. Trust Flow jest to wskaźnik zaufania linków prowadzących do tej domeny, a Citation Flow jest to wskaźnik mówiący o ilości linków prowadzących do tej domeny. Zarówno wskaźnik Trust Flow, jak i Citation Flow może być od 0 do 100. Im wyższe wskaźniki, tym wartość tej domeny powinna wzrastać. A więc zobacz, jak bardzo duże są te wskaźniki i na pewno warto tutaj dodać swoją domenę. I aby dodać tutaj swoją domenę, należy sprawdzić w bazie przedsiębiorców, czy mamy już dodany link. Być może jeżeli dodawałeś już swoją firmę i zgłaszałeś ją w Urzędzie Miasta, Gminy, to we wniosku podałeś adres domeny internetowej. Zobacz, jeżeli wpis został opublikowany i chcesz go poprawić, możesz udać się w tym celu do najbliższego urzędu gminy, miasta lub złożyć wniosek o zmianę online. A więc tutaj, jeżeli chcesz sprawdzić, czy Twoja strona internetowa ma dodany link, to wpisujesz nazwę swojej firmy, na przykład Projekt Marketing. I tutaj masz jeszcze wpisać kod i szukaj. I zobacz, mamy tutaj jeden wpis, klikając na nazwę swojej firmy. Tutaj zobacz, jest adres strony internetowej i warto tutaj oczywiście dodać adres strony internetowej. Widzisz? To jest właśnie link, który możesz pozyskać właśnie z serwisu prod.ceidg.gov.pl. A więc jeżeli nie masz tutaj takiego linku, wówczas powinieneś udać się do urzędu miasta bądź gminy z prośbą o aktualizację tego linku. Możesz być pewny, że taki link na pewno nie zaszkodzi dla Twojej domeny, a może jedynie pomóc zwiększyć zaufanie i wiarygodność Twojej firmowej strony internetowej. Jak zdobyć linka z zaufanej domeny rządowej web.gov.pl?
To zaufany link i wartościowy, który na pewno warto pozyskać do swojej domeny internetowej. Wejdę jeszcze na stronę majestic.com, skopiuję adres strony, aby pokazać Ci parametry SEO. Zobacz, Trust Flow i Citation Flow. Minimalny wskaźnik Trust Flow to 0, maksymalny wskaźnik Trust Flow to 100. Tak samo w przypadku wskaźnika Citation Flow. Im wyższy wskaźnik, tym jakość tej domeny powinna być wyższa. Trust Flow jest to wskaźnik mówiący o jakości linków prowadzących, a Citation Flow jest to wskaźnik mówiący o ilości linków prowadzących. W tej chwili możesz mieć problem z dodaniem linka w domenie web.gov.pl. Zobacz, jeżeli klikniesz na przycisk zarejestruj się, to zobacz, że masz informację. Informujemy, że trwają prace nad nowym serwisem internetowym poświęconym ekosystemowi startupów i platformom startowym. O jego uruchomieniu będziemy informować na stronie parp.gov.pl oraz w serwisach społecznościowych Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. W przypadku dodatkowych pytań prosimy o kontakt. I warto tutaj zapytać redakcję web.gov.pl, kiedy zostanie uruchomiony nowy serwis i czy będzie można tutaj dodać linka. Więc w tej chwili nie będziesz mógł zarejestrować się w tym serwisie, ale jeżeli posiadasz swoje konto, to oczywiście możesz tutaj dodać takiego linka. Na jednym koncie możesz dodać kilka domen internetowych, więc w tym momencie właśnie zalogowałem się do strony web.gov.pl i tutaj mamy informację, że jesteśmy już zalogowani. Możemy zobaczyć nasz profil. Tak właśnie wygląda nasz profil. Ale my przejdźmy na stronę główną web.gov.pl i zobacz, tutaj mamy katalog e-usługi. I tutaj możemy dodać nową e-usługę. Nazwa usługi, agencja, projekt, marketing. Adres strony internetowej to należy podać tutaj adres strony głównej https://projektmarketing.pl, nazwa firmy Projekt Marketing, adres firmy, e-mail biuro@projektmarketing.pl. I tutaj należy dodać kategorię usługi. Firma, zarządzanie, marketing i tutaj oczywiście można dodać opis firmy. Projekt Marketing, agencja SEO SEM, kompleksowy marketing stron w wyszukiwarkach internetowych, tworzenie, optymalizacja i pozycjonowanie firmowych stron www. A więc taki krótki opis. Nasyciliśmy ten opis słowami kluczowymi, na którym nam szczególnie zależy. Ten opis oczywiście można bardziej rozbudować, ale my przejdziemy tutaj dalej. Pokażę Ci, jak zdobyć linka. Jeżeli masz bloga, to także możesz tutaj podać adres swojego bloga.
I przechodzimy dalej. Tutaj możesz dodać plik. Ja tutaj dodam plik w postaci logo. I właśnie w tym momencie dodam plik z logiem firmy Projekt Marketing. Właśnie tak wygląda logo. Tutaj możemy wkleić kod wideo i możemy kliknąć przycisk dodaj i możemy także wgrać dodatkowe załączniki. Przechodzimy dalej. Czy chcesz, aby oglądający wpis mogli go oceniać? Tak. I czy chcesz, aby oglądający wpis mogli go komentować? Także. Przechodzimy dalej. Zapisz. No i w tym momencie możemy ocenić ten wpis na 5 gwiazdek. No i zobacz, tutaj już mamy pozyskany link z domeny rządowej web.gov.pl. Widzisz, to jest ten link i on działa. Masz także maila, mamy tutaj logo, mamy tutaj, jak widzisz, szczegóły z opisem, z nasyconymi słowami kluczowymi. A więc w taki sposób właśnie pozyskuje się link z domeny rządowej web.gov.pl. Jak zdobyć mocnego i wartościowego linka z domeny rządowej trade.gov.pl. Zerknijmy sobie na parametry SEO tej domeny w narzędziu majestic.com. No i zobacz, Trust Flow jest to wskaźnik mówiący o jakości linków prowadzących do tej domeny. Trust Flow może być najniższy 0, najwyższy 100, a więc zobacz, Trust Flow 37 jest to bardzo dobry wynik. I Citation Flow jest to wskaźnik mówiący o ilości linków prowadzących. Najniższy wskaźnik to 0, a najwyższy wskaźnik to 100. A więc zobacz, że 45 Citation Flow to także jest całkiem przyzwoity wynik. No i teraz chciałbym Ci pokazać, jak krok po kroku dodać taki link. W pierwszej kolejności należy się zarejestrować w domenie trade.gov.pl. Podaj swój adres mailowy, utwórz hasło, akceptuj warunki, wyrażaj zgody na przetwarzanie danych osobowych i załóż konto. Na podany adres mailowy został wysłany link aktywacyjny, a więc wchodzimy na naszego maila i zobacz, mamy tutaj administracja z portalu promocji eksportu, aktywacja konta. Twoje konto zostało utworzone, aby je aktywować, kliknij w poniższy link, a więc klikamy w ten link i w tym momencie już mamy konto uaktywnione. Teraz możemy zalogować się do serwisu. Podaj maila i hasło i kliknij przycisk zaloguj się. I zobacz, w tym momencie już jestem zalogowany na maila projektmarketing24@gmail.com. No i teraz należy podać adres firmy. Wybieramy Polska.
Podaj swój region, miejscowość. I tutaj mamy automatycznie uzupełnione pola, numer ulicy 10, tak, ulica Madler 10, kod pocztowy 21 500, numer telefonu, mail, szerokość geograficzna i długość geograficzna Białej Podlaskiej, a więc sprawdzamy naszą szerokość geograficzną i wklejamy tutaj i długość geograficzną kopiujemy i wklejamy tu. I zapisujemy te wszystkie zmiany i w tym momencie mamy już częściowo uzupełniony profil firmy Projekt Marketing. Zobacz, tutaj mamy brak zdjęcia, nie wprowadzono i możemy w tym momencie uzupełnić nasze zdjęcie. Mamy tutaj wgrane logo. Możemy tutaj zedytować nazwę firmy, opis firmy możemy tutaj zedytować. Projekt Marketing, pozycjonowanie stron i sklepów internetowych. Oczywiście ten opis możesz tutaj rozbudować, ale zapiszemy te zmiany i mamy już opis firmy, działalność usługowa, zatrudnienie do 10 osób, strona internetowa i tutaj właśnie wklejasz link do swojej domeny internetowej. A więc w ten sposób właśnie możesz pozyskać link z domeny trade.gov.pl właśnie w tym miejscu i jest to indywidualna działalność gospodarcza i klikamy zapisz. I zobacz, mamy już pozyskany link z domeny trade.gov.pl i tak naprawdę na tym już moglibyśmy zakończyć dodawanie naszego profilu, ale oczywiście tutaj jeszcze możemy wybrać rynki zainteresowania, na przykład Polska. Polska, zapisujemy branżę, możemy wziąć branżę IT i możemy wybrać branże poboczne, ale dodamy właśnie tylko takie branże. Opiekunowie, możesz tutaj dać numer komórkowy, oddziały, możesz tutaj także dodać i uzupełnić swój profil, ale tak naprawdę nie będziemy tego robić. Wystarczy, że zaktualizujesz swój link. W tym momencie projektmarketing.pl dodałem właśnie do domeny trade.gov.pl. Jeżeli zalogujesz się do swojego narzędzia Google Search Console za jakiś czas, zobacz, zaloguję się teraz do narzędzia Google Search Console Pokażę Ci na innym przykładowym kliencie, jak właśnie wygląda link z domeny trade.gov.pl. Zobacz. Wchodzę na klienta puntovita.pl, który właśnie dodał link do domeny trade.gov.pl. Wchodzę do zakładki linki do Twojej witryny, więcej i szukamy właśnie linka z domeny trade.gov.pl. Widzisz? 81 linków z domeny trade.gov.pl. Widzisz, jak bardzo dużo linków możesz pozyskać z tej domeny. I zobacz, wchodzimy do tego linka i możemy tak naprawdę podejrzeć wszystkie linki, jakie mamy dostępne w serwisie trade.gov.pl. I zobacz, mamy tutaj właśnie link do domeny puntovita.pl. Ok, a więc w taki sposób właśnie dodaje się linka do domeny rządowej trade.gov.pl.